Kolejne państwa podejmują wyzwania, których celem jest niskoemisyjność, neutralność klimatyczna, czy nawet zeroemisyjność. Tymi państwami są Polska, Unia Europejska, Stany Zjednoczone, wszystkie państwa na świecie, nawet Chiny, dotychczas i wciąż największy truciciel naszej planety. Jeżeli oglądaliście pozostałe nasze filmy, to wiecie bardzo dobrze, że Lafarge Polska stosuje rozwiązania, które ograniczają emisję szkodliwych gazów do atmosfery. Takim rozwiązaniem, o którym powiemy Wam dziś, jest coś wyjątkowego, coś zupełnie nowatorskiego. To jest kruszywo z recyklingu. Budynki wyburzane są najczęściej po to, aby w ich miejsce powstały nowe. Przy dużych inwestycjach ilość odpadów idzie w setki tysięcy ton. Powstaje więc pytanie, co zrobić z taką masą materiału.
Jeszcze kilka lat temu nie było to dokładnie uregulowane, ale na przełomie 2019 i 2020 roku wprowadzono w Polsce BDO, czyli bazę danych odpadowych, na której znalazły się m.in. porozbiórkowe materiały budowlane, neutralne, czyli te bezpieczne, to jest na przykład bez azbestu. Nałożyło to na wykonawców obowiązek udokumentowania, co się z takim materiałem po rozbiórce stało. Możliwości są dwie. Można go przetworzyć lub trafia on na wysypisko czy składowisko odpadów.
Temat kruszyw z recyklingu dotknął Lafarge Polska przy okazji przygotowań do wyburzenia części dawnej cementowni Kraków Nowa Huta.
Przy tej okazji powstanie odpadów budowlanych takich jak masy ziemne, stal, odpady ceglane oraz, to co nas najbardziej interesuje, około 200 tysięcy ton gruzu betonowego, z betonu powstałego kilkadziesiąt lat temu z mieszanki piasku, kruszywa, wody, cementu oraz dodatków chemicznych. Ten gruz jest potem specjalnie obrabiany, kruszony, a wielkie magnesy wyciągają z niego cenną stal zbrojeniową. Po takim oczyszczeniu pozostaje kamień, który, jak się okazuje, jest atrakcyjnym materiałem budowlanym.
To jednak nie kończy dalszej obróbki i badań jakości, których efekt końcowy jest sprzedawany jako kruszywo o nazwie Aggneo, wykorzystywane najczęściej jako element do podbudowy dróg czy stabilizacji podłoża, ale o tym za moment. Technologia powstawania materiału budowlanego, jakim jest Aggneo, zbliża nas do powstania gospodarki obiegu zamkniętego.
Zrecyklingowane kruszywo zamiast na składowiska trafia na budowy, zastępując w części materiały naturalne. Ogranicza dzięki temu ich wydobycie. Rozbiórki są przeprowadzane w większości w miastach. Aggneo jest produktem wytwarzanym na rynek lokalny, czyli miejski. To oznacza, że powstaje w miejscu rozbiórki i jest dalej rozwożony na terenie tego samego miasta. Dzięki temu znacząco zmniejsza się ślad węglowy powstający podczas transportu materiałów.
Produkcja materiału budowlanego Aggneo realizuje strategię grupy Lafarge Holcim Net Zero, czyli dążenia do nieustannej redukcji emisji dwutlenku węgla.
Kruszywo z recyklingu używane jest głównie przy budowie dróg. Jako podbudowa do stabilizacji podłoża, wszędzie tam, gdzie trzeba podnieść nośność i trwałość gruntu.
Nie jest to materiał o najwyższych właściwościach, dlatego nie stosuje się go do budowy autostrad czy dróg ekspresowych, ale znakomicie nadaje się jako podbudowa na przykład do dróg technicznych, parkingów czy pod fundamenty.
Kruszywo recyklingowane może być również używane jako kruszywo służące do tworzenia betonu niższych klas. Te rozwiązania są na razie w fazie testów. Trwają prace nad recepturami takich betonów przed wprowadzeniem tego rozwiązania na rynek.
Ciekawe jest również zastosowanie zmielonego Aggneo jako dodatku do cementu. Lafarge stosuje to rozwiązanie w swoich szwajcarskich cementowniach. W Polsce jest to na razie w fazie testów.
Na podstawie doświadczeń z Krakowa eksperci Lafarge obliczyli, o ile zmniejsza się emisja dwutlenku węgla do atmosfery dzięki zastąpieniu kruszyw naturalnych użyciem Aggneo. Na początku trzeba zaznaczyć, że Aggneo jest o 25% lżejsze od kruszyw naturalnych stosowanych na rynku. To oznacza, że każdy wybudowany metr sześcienny drogi lub podbudowy wymaga o 25% ton mniej Aggneo niż skał naturalnych. Ciężarówki muszą wykonać zatem mniej kursów na budowę, co ogranicza również koszty transportu. Na podstawie norm spalin obliczono dla przykładu Krakowa, o ile zmniejszy się emisja dwutlenku węgla. Założono, że kruszywa naturalne dostarczane z trzech najbliższych kopalni zastępujemy Aggneo. Skrócenie tras oraz zmniejszenie ilości potrzebnego materiału powoduje, że zastosowanie Aggneo zamiast skał naturalnych generuje w Krakowie redukcję emisji dwutlenku węgla aż o 74% na każdy metr sześcienny z wykonywanych robót z wykorzystaniem materiału.
Co wyróżnia Aggneo? Materiały użyte do jego produkcji pochodzą zawsze z pewnego i znanego źródła. Grupa Lafarge stosuje również standardy jakości do Aggneo, takie same jak do kruszyw naturalnych. Wreszcie całe zaplecze badawcze pozwala na nieustanną kontrolę źródeł pochodzenia materiału użytego do produkcji Aggneo. W planach Lafarge Polska jest stworzenie specjalnego zaplecza, na którym przyjmowane będą odpady, specjalne materiały do recyklingu pochodzące z budów w największych miastach Polski.
Stworzona w ten sposób usługa w połączeniu z dotychczasową obsługą zaopatrywania budów w materiały budowlane byłaby unikatową na rynku. Możliwe byłoby zaopatrywanie w materiał niezbędny do budowy, ale również odbieranie materiału rozbiórkowego do przetworzenia.
Jak więc widzicie, nie tylko w trakcie budowy można dbać o środowisko, ale także w trakcie wyburzania zadbać o to, aby to, co było traktowane jako odpad, nie zanieczyszczało dalej środowiska, nie było szkodliwym odpadem. Jeżeli chcecie poznać inne rozwiązania stosowane przez Lafarge Polska, koniecznie zobaczcie pozostałe filmy z serii Tajemnice cementu.